Bardzo ważny film, jeżeli planujesz zakup samochodu. Słuchajcie, w ciągu 2 dni dla jednego klienta oglądaliśmy dwa razy Hyundai'a i40. Ten samochód ma niższy przebieg, jednocześnie jest starszy o 3 lata i patrząc, może cena rocznik nie jest jakoś super atrakcyjnej cenie, ale jest w zdecydowanie lepszej kondycji, jeżeli chodzi o blacharkę, szczególnie korozję, niż samochód, który oglądaliśmy wczoraj. Tak na szybko pokażę Wam wnętrze. Silnika chyba już nie będę odpalał, gdzieś tam jakiegoś shorta pewnie wrzucę. Samochód jest bezwypadkowy, a wczorajszy egzemplarz był totalnie skorodowany, przede wszystkim jeżeli chodzi o podwozie, czy nawet tutaj te uchwyty mocujące. O, tak Wam może pokażę. Łapiemy ostrość. Tak. Widzicie, tam niewielka korozja nad amortyzatorem. Pójdźmy sobie jeszcze na drugą stronę. W egzemplarzu, który oglądaliśmy wczoraj, korozja była zdecydowanie bardziej zaawansowana, ale oprócz korozji w tym miejscu, no, podwozie wrzucone w innym szorcie, więc oglądajcie na bieżąco. Było skorodowane nawet tutaj uchwyty montażowe do amortyzatorów. Chcę Wam pokazać, że w tym przypadku nie ma takiej sytuacji. Nagrywam Wam dokładnie dwa, włączmy jeszcze może światło. To, co tutaj widzimy, jest to tylko i wyłącznie brud. Samochód nie jest jakoś super przygotowany, super wypucowany do oględzin. Samochód ma potwierdzone niecałe 100 tysięcy przebiegu. Wygląda naprawdę bardzo fajnie, jeździ bardzo dobrze. Ma dwie stare opony, 15-letnie w tym momencie, jest styczeń, początek stycznia. I dwie stosunkowo nowe z przodu. Brak, przepraszam, luzów w zawieszeniu. Korozja na zdecydowanie mniejszym poziomie i naprawdę fajne wnętrze. Mieliśmy niewielki problem z grzaniem kierownicy. Nie za każdym razem działał nam tutaj włącznik grzania kierownicy, no jak już powiedziałem.